Świat bywa niesprawiedliwy. Nie tak znowu dawno temu pojawił się Bulletstorm, wyprodukowany przez polskie People Can Fly. To kawał naprawdę świetnej gry, o której na pewno w najbliższym czasie będę chciał wam opowiedzieć. Polacy przygotowali nie tylko rewelacyjne, oryginalne akcje marketingowe, ale przede wszystkim sprzedawali produkt, który bronił się sam i wnosił do skostniałego gatunku shooterów z perspektywy pierwszej osoby spory powiew świeżości. Z drugiej strony mamy zaś tytuł, który dziś omówimy, Sniper Ghost Warrior od naszego rodzimego City Interactive. W tym wypadku mieliśmy wiele górnolotnych zapowiedzi, również spore ilości pieniędzy wpompowanych w marketing i produkt, który sam obronić się po prostu nie miał szans. Witajcie, z tej strony Koza, twórca personalnego blogu kulturalnego, a to jest drugi odcinek polskiego grania. Przed Państwem Sniper Ghost Warrior. Muszę uczciwie przyznać, że byłem bardzo ciekawy Snipera i jak tylko pojawiła się promocja na Steamie, od razu z niej skorzystałem. To polski tytuł, w który wpakowano nie taką znowu małą kasę, ba, to gra, która miała wyjść ze studia City Interactive i nie być budżetówką. Jak to nie być choć trochę zaintrygowanym? Co ciekawe, pierwsza godzina zabawy była nawet przyjemna. Czy raczej nieziemsko głupia i naszpikowana błędami, ale nadal przyjemna. Niestety, to była tylko pierwsza godzina.
Delta three has safely made it to the coast.
Fabuła jest elementem kompletnie nieistotnym, więc możemy ją szybko pominąć.
Objective is to storm the enemy camp, find Rodriguez, and meet Stinger to evacuate the nearby island.
Przerywniki w stylu Call of Duty wdrażają nas w jakieś polityczne brednie podczas ekranu ładowania.
Razor six four is in position.
Naprawdę nie mogło mnie to mniej interesować. Grunt, że jesteśmy snajperem, zaczynamy misję w malowniczej dżungli i ponoć mamy się cicho zachowywać. Spodziewałem się, że korzystanie z karabinu snajperskiego będzie kwintesencją tej gry i na początku rzeczywiście tak było. Przy każdym strzale musiałem brać poprawkę na własne tętno, odległość czy siłę wiatru. Ale jeśli sam się nie zdecydowałem na strzał, komputer po chwili podpowiadał mi prawidłowe ustawienie celownika. Strzelanie headshotów w ten sposób było może proste, ale przy tym naprawdę dawało satysfakcję. Głównie dzięki tak zwanemu bullet cam, umożliwiającemu obserwowanie ostatniej chwili życia wystrzelonego przeze mnie pocisku oraz osoby, w której kierunku pocisk leciał. Co prawda po trafieniu często byłem świadkiem dosyć dziwnych animacji, ale mimo wszystko efekt był całkiem ciekawy. Szybko się okazało, że wybicie do nogi wszystkich przeciwników wcale nie stoi w niezgodzie z założeniem o byciu cichym, z czego skwapliwie korzystałem. A i oczywiście jest głupie jak but, ale nie spodziewałem się niczego innego. Grunt, że eksterminacja należy do tych przyjemnych. Gdyby tak wyglądała gra do samego końca, to może i byłaby monotonna, ale mógłbym jej wybaczyć znacznie więcej niedoróbek. Problem pokazał się gdzieś po godzinie, no może dwóch, kiedy trafiłem na platformę wiertniczą, która wcale nie była podobna do tej z Call of Duty. I twórcy wcale nie stosowali podobnych rozwiązań, nic z tych rzeczy. Okazało się niestety, że o ile korzystanie ze snajperki jest przyjemne, o tyle strzelanie z czegokolwiek innego to już istny koszmar. Kule lecą nie wiadomo gdzie, przeciwnicy w najlepsze biegają pod ostrym ostrzałem, a wytrzymałość postaci raz pozwala na przyjęcie kilku kilogramów ołowiu, a raz byle chuchnięcie wyrywa nas z butów.
Kompletnie nie rozumiem tego posunięcia. Gra miała być o snajperze, który co więcej powinien poruszać się niczym duch. Jednak po pierwszym większym etapie łapiemy w ręce karabin i jedziemy na safari w poszukiwaniu wszystkich błędów twórców. Intrygujące rozwiązanie. Szczerze mówiąc, etapy chodzono-strzelane są tak słabe, że w pewnym momencie nie miałem już siły czekać, aż ponownie złapię za snajperkę i dalszą przygodę sobie po prostu odpuściłem. Nawet biorąc pod uwagę cenę promocyjną, pieniądze uważam za wyrzucone w błoto. Warto jeszcze wspomnieć o grafice, gdyż ta jest podobnie nierówna, jeśli chodzi o poziom, jak i reszta gry. Z jednej strony mamy dżunglę, która wygląda tak, że nie obraziłby się pewnie za nią nie jeden wysokobudżetowy produkt. Z drugiej strony są wszelkie wnętrza budynków, które przypominają mi rok, bo ja wiem, jakiś dwa tysiące piąty. W tym wszystkim najbardziej smuci jednak to, że Sniper ma sprzedaż podobną do wspomnianego nie bez powodu we wstępie Bulletstorma. Ghost Warrior przebił granicę jednego miliona sprzedanych egzemplarzy, co zaskoczyło ponoć samo City Interactive. Warto też dodać, że liczba dotyczy tylko dwóch platform, Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz P C ta. Na PlayStation trzy Sniper wyszedł dopiero w maju tego roku i ponoć też sprzedaje się dobrze, powoli zbliżając się do półtora miliona sprzedanych egzemplarzy. A jak miał się Bulletstorm? Zdaje się, że w końcu przebił granicę jednej bańki łącznie na wszystkich trzech platformach. Ale właśnie, to tylko milion, czyli tyle samo, co w przypadku nieporównywalnie gorszego snajpera. Innymi słowy, ten świat jest po prostu niesprawiedliwy. Na podsumowanie dodam, że jeśli mimo wszystko chcecie wypróbować Ghost Warrior i pobawić się strzelaniem efektownych headshotów, to poczekajcie, aż cena zejdzie do około dziesięciu złotych. Więcej na ten tytuł wydawać po prostu nie warto. To wszystko, co dla Was przygotowałem w tym materiale. Tradycyjnie zachęcam do odwiedzenia mojego bloga oraz strony na Facebooku. Do usłyszenia niebawem.